Rzekł Antoni Czechow na cześć swą i chwałę, że mądry lubi uczyć się, a poucza żłób. Ilu w życiu durniów ja już przetrzymałem, warto by mi za to order wpiąć otu. Durnie chodzą stadami, gromadą dobraną, przodem najgłupszy, normalna rzecz. W dzieciństwie śniłem, że budzę się rano, a durniów już nie ma, polecieli precz. Ach, jakże mylił się ten sen mój prześliczny, co w dzieciństwa czas pod obłoki niósł mnie. Twarz natury krzywi się w uśmieszku ironicznym, czegoś widać z zasad jej nie pojąłem nie, bo mądrzy cenią sobie samotność, dlatego gdy przymykają oczy wśród kontemplacji swych, tak łatwo ich od tyłu zajść i co do jednego gołymi rękami powybierać ich. A gdy już wybiorą ich, rozpoczną się czasy, nie na wyobraźnię mą sporo, bądź co bądź. Z głupim głupio, z mądrym kłopotów jest masę. Przydałby się w środku ktoś, ale skąd go wziąć? Głupim być wygodnie jest, lecz coś tak jakby nie chce się. Mądrym bardzo chce się być, lecz za to dają w kość. Mądrość tu, głupota tam, natura plącze dróżki swe. Ach, kiedyż się do tego, co jest w środku, uda dojść. Ach, kiedyż się do tego, co jest w środku, uda dojść. Ach, kiedyż. I dalej.